Dzień dobry, dzióbeczki! Dzisiaj mamy takie zadaneczko. Sweet. Dwie szkoły mają prostokątne boiska. Dobra. Czyli narysujemy pierwsze. I niech ma boisko tam x na y. Przekątna każdego boiska jest równa 65. No dobra, to tu będzie 65. <clears throat> I mamy drugie boisko. Boisko w drugiej szkole ma długość o 4 metry większą, czyli tu będzie x plus 4. I tu będzie szerokość mniejszą niż boisko w pierwszej szkole, ale szerokość o 8 metrów mniejszą, czyli minus 8. Oblicz długość i szerokość każdej z tych boisk. Długość i szerokość każdej z tych boisk. No to dobra. Tutaj z Pitagorasa byśmy sobie zapisali, że x kwadrat plus y kwadrat jest równy 65 kwadrat. Tam, tara, ta, ta, tak, tak, tak oczywiście. A z tego drugiego byśmy mieli tak, że x plus 4 do kwadratu. A, tutaj też jest przekątna 65, nie napisałem tego. Czyli to do kwadratu plus y minus 8 do kwadratu w nawiasie. To też jest równe 65 kwadrat. Dobra. To teraz tak. <clears throat> Skoro oba są równe 65 kwadrat, to możemy przyrównać je do siebie, czyli że x kwadrat plus y kwadrat jest równy to, ale już podniesiemy sobie do kwadratu w związku z złożonego mnożenia, czyli będzie x kwadrat plus 8x tak, plus 16, a tutaj będzie plus y kwadrat minus 16y plus 64. Kurczę, 64. Tak, po prostu już podniosłem do kwadratu. Przyrównam, bo oba są po 65, to możemy je przyrównać do siebie. Czyli tak, y kwadrat nam się z y kwadrat dokuje, x z x-em. Tutaj zostaje nam takie równanie, to możemy sobie wszystko podzielić przez 8. Czyli będziemy mieć 0, to się równa x plus 2 minus 2y plus 64 na 8, 8. Czyli po uporządkowaniu mamy, a 2y przeniesiemy na tamtą stronę, to będzie 2y albo x.
Nie, wszystko x sobie tu zostawimy, a resztę przenosimy na drugą stronę. To będziemy mieć 2y minus 10, bo 2 plus 8 minus 10. Czyli mamy już wzór na x. I teraz sobie podstawiamy pod to pierwsze, czyli mamy za x o w to miejsce. Czyli mamy tak, 2y minus 10 w nawiasie do kwadratu plus y kwadrat równa się 5, 65 do kwadratu. Dobra. Dobra, tu jeszcze trochę miejsca sobie wyekstrahuję. Czyli jak mamy takie coś do kwadratu, to będzie 4 y kwadrat minus 2 razy to razy 2 to jest 40y. Dobra. Plus 10 do kwadratu to jest 100. Plus y kwadrat. No i tu będzie minus 65 do kwadratu to jest 400, 4225. O, to się równa 0. Tworzy nam się takie równanie kwadratowe, które będzie miało postać 5 y kwadrat minus 40 y minus 4125. To się równa 0. Dzielimy całość na 5. Tu mamy y kwadrat minus 8y minus 825. To się równa 0. Liczymy deltę. B kwadrat, czyli 64 minus 4 razy a, czyli razy 1 razy minus 825. Tak, i to się równa 3364 i pierwiastek z delty będzie po prostu 58. Dobra, ale ósemka <laughs> jakaś dziwna wyszła. Dobra, jeszcze raz ją popiszę. 58. Wzór na deltę jest na poprzednich odcinkach, możecie śmiało sobie go zobaczyć. Tam jest p kwadrat minus 4ac. No i teraz tak, y1 minus b, czyli minus plus 8, minus pierwiastek z delty 58 na 2, 2 razy 1. Czyli mamy minus 50 na 2 to jest minus 25. To odrzucamy, ponieważ odległość nie może być ujemna. I druga y2 to będzie równe 8 plus 58 Na 2 to jest 58 i 8, 66. Czyli mamy 66 na 2 to jest 33. Czyli teraz tak, jak y jest 33, co nie? To gdzie mamy y? A gdzie mam przepis na x? To trzeba tutaj z tego wzoru. No to teraz tak. X kwadrat plus 33 kwadrat równa się 65 kwadrat. Czyli z tego wyjdzie, że x jest równy 4225 minus 1089. Tylko to jest x kwadrat. Dobra, i teraz muszę tutaj część wymazać tego, co było, bo się jednak nie zmieścimy. To usunę ten fragment. O, i to, co tutaj jest też, żeby nam się nie mieszało. I teraz tak. To z tego x wyjdzie pierwiastek z tej liczby 53. O, z tej. Tutaj. X tu się równa. Dobra. X jest 56. Y jest 33. Czyli 36 na 53. Mamy tego na 56. Te pierwszy ma, a ten drugi 33 minus 8 to jest 25 na i tu było, o, zmazałem to, ale tam było x plus 4. To będzie miał 60. Tak, takie wymiary 60 na 25 i ten będzie miał wymiary 33 na 56, ten pierwszy. Tyle. To zadanie dość, dość wymagające, powiem szczerze. W tym odcinku to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, koniecznie zasubskrybuj, aby być z każdym bieżącym zadaniem na świeżo. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewające i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was tutaj do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję, postaram się je szybko rozwiązać, wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne. Na każdy komentarz z chęcią Wam odpiszę. Każde zadanie, które mi podeślicie, z chęcią rozwiążę i postaram się szybko wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak je właśnie radzić sobie z nim. Zachęcam Was również do komentowania, ale możecie pisać też komentarze nie stricte związane z matematyką, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji i oznaczajcie znajomych, którzy według Was uwalą maturę w tym roku najbliższym. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego, cześć!